Witam Państwa. Dzisiaj 13 dzień września, piątek. A niektórzy twierdzą, że piątek i 13 jest bardzo pechowy. Ja jednak twierdzę, że nie wolno wierzyć w tego typu gusła i zabobony. Tak czy inaczej, za miesiąc wybory. Czasu bardzo mało. <laughs> Politycy popisują się jak tylko mogą. Pani Joanna Staniszkis, córka Jadwigi Staniszkis, miała okazję zbłaźnić się w radio RMF. Ta pani startuje z list PSL-u, jest rodowitą warszawianką. Rodzina mieszka w stolicy od 4 pokoleń. Pradziadek, profesor Endek zginął w Oświęcimiu, także rodzina o wspaniałych tradycjach. Można by się wiele spodziewać po pani Joannie. No tymczasem <laughs> można powiedzieć, że daje ciała na całej linii. Co ciekawe, startowała do Sejmu z list Nowoczesnej, no i jest do tego radną miasta stołecznego Warszawy. Wywiad, jakiego udzieliła rozgłośni RMF, obnażył, no mówiąc krótko, taką wspólną cechę kumpli Ryszarda Petru, czyli kosmiczną głupotę. Pani Joanna, zapytana przez pana redaktora, nie wiedziała, gdzie urodził się Witos. No tam trudno, nie można wszystkiego wiedzieć, ja tam wiem, ale nie wiedziała też, że był premierem Rzeczypospolitej, w dodatku trzykrotnie. No a co najważniejsze, był premierem w sierpniu roku pamiętnego 1920. To właśnie to, że jemu Piłsudski powierzył funkcję stworzenia rządu, spowodowało, że polscy włościanie chętnie chwycili za broń, mieli swojego premiera, więc uznali, że państwo polskie też jest ich. I tak jak mój dziadek, który był ochotnikiem, nie mając jeszcze <laughs> odpowiedniej ilości lat, też był wówczas zmobilizowany dobrowolnie do wzięcia udziału w obronie ojczyzny. Wynikało to z tradycji naszej rodziny, ale też z tego, że młodzież wiejska chętnie chwyciła za broń, zachęcona przez chłopskiego premiera. No pani Staniszkis tego oczywiście nie wie, ale rwie się do rządzenia Polską. Najgorsze <laughs> było to, że nawet nie wiedziała, gdzie w Warszawie jest pomnik Witosa. No ładna mi radna, <laughs> co nie zna swojego miasta. No ale cóż, ci z Nowoczesnej tak już widać mają. Można by powiedzieć, no kobiecina nie ma walorów intelektualnych, nie musi mieć wiedzy. Otóż musi mieć wiedzę, bo jest nauczycielką i to w warszawskich liceach społecznych, czyli tam, gdzie powinno się kształcić młodzież elitarną, a tymczasem widać, jacy to elitarni nauczyciele, co to i zamuczą, i zakwiczą, ale nie wiedzą, gdzie w ich własnym mieście jest pomnik Witosa. Pani Staniszkis odeszła z Koalicji Obywatelskiej, bo dali jej 17. miejsce na liście i to pewnie z litości i ostrożności, by nie miała okazji bywać w mediach. A tu taki klops z tym Witosem. Ale i PSL Kosiniaka ma tyle wspólnego z Witosem, co pingwiny z murzynami. Pamiętają Państwo, jak kiedyś w programie Jedziemy przepowiedziałem ostrą rywalizację pomiędzy niedawnymi sojusznikami, czyli Koalicją Obywatelską i Sojuszem Lewicy Demokratycznej? Wówczas pan Czarzasty stracił pozorowany luz, cały posiniał z gniewu, że to wcale niemożliwe i opozycja razem, jak dwa półdupki na wieki wieków amen. No, jakie to było na wieki wieków amen, to się właśnie okazuje. Niewiele minęło czasu, a pan Czarzasty obstukuje Schetynę. Nazywa go liderem nie do końca, co to szuka zastępstwa, czyli Kidawy Błońskiej. Pytany przez dziennikarza, czy nie wolałby, gdyby przyszło co do czego, żeby premierem został Schetyna, Czarzasty odparł, że najpierw trzeba dostać się do Sejmu i że złą praktyką jest zgłaszanie kandydata na premiera miesiąc albo dwa przed wyborami, bo nie ma w tej chwili w Polsce partii demokratycznej, która samodzielnie będzie mieć większość w Sejmie. Pytany, czy poparłby Schetynę na premiera, mówi, że sposób liderowania przez Schetynę wskazuje, że jest słabym szefem partii i byłby słabym premierem. Liderzy w czasach wojny prowadzą swoje ugrupowania. Ci, którzy są liderami nie do końca, szukają zastępstwa. Tak mówi o Schetynie Czarzasty. A więc Czarzasty uważa Schetynę za tchórza i sugeruje, że to on sam powinien być premierem, a nie Czarzasty. <laughs> A nie Schetyna z Błońską. Także widać, że tutaj pan Czarzasty ma o sobie o wiele lepsze mniemanie, niż można by sądzić z wyników sondażowych, a jednak już Schetynę uznał za dezertera z roli premiera i w zasadzie uważa też panią Kidawę za figurantkę i sam jako faktyczny lider swojej koalicji mocno się napina i być może zechce w przyszłości być premierem. No skoro Schetyna mu się tak wycofał, a Błońska to nie jest żadna figura według niego, no to myślę sobie, że może być wesoło po wyborach, ale oczywiście mam nadzieję, że nigdy nie będzie takiej okoliczności, żeby Platforma z komunistami miała powrócić do władzy, bo to lepiej naprawdę wtedy nakupić duże zapasy ziemniaków, mąki, cukru i soli i konserw. O.
Jak tą narrację usłyszy Kukiz, to pewnie i on zechce być premierem. A co, nie wolno? Wszystkim wolno. Już był liderem antysystemu, to i może być premierem systemu. A co? Daj kurze grzędę, ona wyżej siędę. No już się martwiłem, że minister Gowin przegapi kolejną okazję, by pokazać, kto tu rządzi, a tu masz, zabrał głos w sprawie profesora Nalaskowskiego, zawieszonego przez rektora Uniwersytetu Mikołaja Kopernika za brak entuzjazmu dla zboczeńców. Gowin powiedział, że musi zaprotestować i dostrzega wreszcie wybryki takiego Hartmana, no, który ma status świętej krowy i tylko czekać, kiedy zdejmie portki i zrobi kupę w miejscu publicznym. Oczywiście Hartman, o nim zaraz będę dalej mówił. Gowin wspomina jednak o autonomii uczelni, czyli rzekomo, że nic nie może zrobić. Proszę bardzo, ale nie za nasze pieniądze. Podpowiadam panu ministrowi Gowinowi, że to on wystawia czeki dla wyższych uczelni, a są one pokrywane z naszych podatków. Albo trzeba zlikwidować wobec tego ministerstwo, albo niech ono rządzi, a ma narzędzia. Dość kompromitowania tytułu profesora i robienia z uczelni lewackich chlewów, oaz hipokryzji i dulszczyzny politycznej poprawności. Panie ministrze, wicepremierze Gowin, pan ma kluczyk do skarbonki i te wszystkie sukinsyny dzięki panu żrą to, co z nas państwo wyciska. Proszę umieć rządzić. Gazeta Wyborcza zaczyna faszyzować. Haha. Przedwczoraj omawiałem list starego Giertycha, w którym przestrzega przed głosowaniem na PiS. A tu Wyborcza chwali go i nazywa nestorem narodowej prawicy. Dotąd Czerska miała go za szwarc charakter, a teraz całkowita zmiana. W roku 2005 Wyborcza wypominała ojcu Romana wspieranie stanu wojennego, prorosyjskość, walkę z darwinizmem. Teraz to jest już Nestor, a nie stary oszołom. Przypominam, że Giertych senior właził w dupę Jaruzelskiemu długo przedtem, zanim zaczął to robić Michnik. Tak więc oprócz wspólnego celu, czyli odsunięcia PiS od władzy, Giertych i Michnik mieli podobne sympatie. Wiadomo, za mundurem mędy sznurem. Tylko czekam, kiedy Gazeta Wyborcza nazwie Brauna liderem narodowej prawicy i znanym reżyserem. Volksfront jednoczy się w imię Chrystusa Króla czy tolerancji wobec LGBT. Wszystko jedno, byle było tak, jak było. Żydzi i na ziole razem, a co? W końcu rocznica 17 września, wkrótce.
Dobra wiadomość, 28 bandytów z Greenpeace, którzy awanturowali się w Gdańsku, ma zarzuty prokuratorskie. Mianowicie za naruszenie miru domowego, no w porcie domowego, niech tam im będzie, za wdarcie się na ogrodzony teren portu i zablokowanie dźwigów portowych. Port stracił z powodu blokady 490 tysięcy złotych. Awanturnikom grozi kara od roku do 10 więzienia. W takich przypadkach najlepiej obciążyć organizację za straty finansowe, bo trzymanie darmozjadów w więzieniu to dla nas żaden zysk. W końcu działali w imieniu Greenpeace, a nie jako osoby prywatne i to z Greenpeace'em trzeba się prawować. Pamiętają Państwo, jak to taką narrację nam sprzedawano, że kobiety powinny iść do polityki, bo tam będą, powiedzmy, łagodziły obyczaje. Natomiast <laughs> zamiast łagodzenia obyczajów, jak już są w polityce, to strasznie drą koty. Wojna! Pani Monika Jaruzelska zarzuca Czarzastemu romans z rzeczniczką SLD Anną Żukowską. Córka generała twierdzi, że to z tego powodu Czarzasty pozbył się z list Piekarskiej, Waniek, no i jej. Pani Jaruzelska mówi, mężczyźni wieku średniego robią różne rzeczy, jak widać. Każdy Kazimierz ma swoją Izabelę, żartuje Jaruzelska. Jak to ocenić? W końcu Czarzasty woli kobiety, ale co na to biedroniowcy? A może to taki lewicowy konserwatyzm? No, popisał się też Grzegorz Braun, twierdzi, że no, stara narracja, rząd rozdaje Polakom pieniądze wyciągnięte z ich własnych kieszeni. Rozumiem, że za ulubionej Platformy było lepiej, bo rząd wyciągał, ale nie oddawał. Według tego znawcy każdego tematu, no bije tu Korwina na łeb, bo tamten też się znał i na leczeniu raka, i na uprawianiu polityki, chociaż nigdy nie wygrał wyborów, ten jest jeszcze lepszy. No, Braun twierdzi chyba, że rząd powinien drukować pieniądze na ksero, no bo skąd ma mieć, jak nie z podatków. I obiecuje, że jeśli będzie mieć wpływ, to nie nałoży jakichkolwiek większych ciężarów na Polaków. No tak, ale nie obiecuje też, że ulży naszemu losowi. Szczerze ufam tym razem Braunowi, bo na pewno nie będzie miał okazji, jak to mówi, majstrować w gospodarce. Ubolewa też, że na płacy minimalnej skorzystają Ukraińcy. Oczywiście lepiej, żeby przyjeżdżali Arabowie. A widać wspólny front od Żakowskiego do Brauna w sprawie nieszczęsnych 3000 brutto. A pewnie no to skandal, żeby Polak harujący w korporacji przestał zdychać z głodu. Teraz rozumiem hasło pseudonarodowców Polska tylko biała. To znaczy biali murzyni największym atutem gospodarki kraju nadwiślańskiego.
Krakowska Fundacja imienia Zygmunta Starego apeluje do rektora Uniwersytetu Jagiellońskiego o ukaranie Hartmana, zwanego nie wiem dlaczego profesorem, który powiedział: lud Kaczyńskiego nie potrzebuje pozorów, potrzebuje pieniędzy i poczucia, że rządzą swoi. Nic więcej, żadne łajno, żaden rynsztok mu nie straszny, paranoicy, psychopaci, patologiczni narcyzowie i ograniczone umysłowo prymitywy mogą czuć się bezpiecznie. No czyli pan, panie Hartman, może się czuć bezpiecznie, <laughs> rozumiem, z rządów PiS-u, skoro patologiczni narcyzowie, ograniczone umysłowo prymitywy mają czuć się bezpiecznie. To się czują i pan się czuje bezpiecznie, dlatego mordą pan kłapiesz jak turoń chodzący po kolędzie. Dalej mówi, to ich czas, ich Polska. Oto słowa profesora o Polakach, z których podatków sam jak ta świnia żre paszę. No, Kaczyńskiego nazwał przy okazji ten łeb przywódcą stada troglodytów. Fundacja zarzuca tej gnidzie złamanie kodeksu wartości, stosowanie języka nienawiści, języka poniżającego i wykluczającego. No a może ktoś poczuł się na tyle obrażony i wytoczy procesik temu chamowi. Do tego zachęcam. W końcu <laughs> żadne łajno ludowi pisowskiemu nie straszne, a więc nie ma co się bać Hartmana, no, którego fotka mogłaby ilustrować w encyklopedii hasło łajno. I na koniec lider lewicy Czarzasty mówi, że zamiast kupować F-35 woli budować żłobki i przedszkola. W programie SLD jest zapis o rezygnacji z zakupu myśliwców z USA. No pewnie w szkołach i przedszkolach można zatrudniać zboczeńców, a taki myśliwiec może skopać ruskie dupy. Dziękuję ci, towarzyszu, za szczerość. Kalendarium. W 1309 roku w Myśliborzu Krzyżacy zawarli układ z Brandenburgią, na mocy którego zakupili za 10 tysięcy grzywien fikcyjne prawa do Pomorza Gdańskiego, uzyskane przez Brandenburgię od króla Czech i Węgier oraz tytularnego króla Polski Wacława III. W 1732 Rosja, Austria i Prusy zawarły traktat Przymierze Trzech Czarnych Orłów dotyczący sukcesji tronu polskiego po oczekiwanej wkrótce śmierci ciężko chorego króla Augusta II Mocnego. W 1939 roku kampania wrześniowa, pociąg z 75 tonami złota z rezerw Banku Polskiego przekroczył granicę polsko-rumuńską. Ładunek poprzez Konstancę, Stambuł, Bejrut dotarł do francuskiego Toulonu.
Z więzienia w Brześciu nad Bugiem został zwolniony jeden z przywódców organizacji ukraińskich nacjonalistów Stepan Bandera, odbywający wyrok dożywotniego pozbawienia wolności za współudział w zamachu na ministra spraw wewnętrznych Pierackiego. W roku 1934 doszło do zamachu. Rok 1944 i 44 dzień Powstania Warszawskiego. Po raz pierwszy od początku powstania samoloty radzieckie dokonały zrzutów broni i żywności nad Śródmieściem. 46. Wydano dekret o wyłączeniu ze społeczeństwa polskiego osób narodowości niemieckiej. W 1971 roku prześladowany ze względów politycznych Eugeniusz Pieniążek przekroczył nielegalnie granicę na własnej konstrukcji samolociku Kółka. Leciał przez Słowację, Węgry, dotarł do Jugosławii. Świat. W 1015 wojna polsko-niemiecka. 7-tysięczna armia polska dowodzona przez księcia Mieszka II Lamberta przeprawiła się przez Łabę i przystąpiła do oblężenia Miśni. No jednak rzeka wylała, była powódź i od tego oblężenia odstąpiono. W 1691 wojna polsko-turecka, zwycięstwo wojsk polskich pod wodzą króla Sobieskiego w bitwie pod Pererytą w czasie wyprawy mołdawskiej. 1916 w Erwin w stanie Tennessee za zabicie pomocnika Tresera została powieszona cyrkowa słonica Mary. No, wydarzenie było bardzo, powiem, przerażające, bo ta słonica zaatakowała opiekuna, zmiażdżyła mu głowę, gdy się przewrócił. No za to postanowiono ją powiesić na takim dużym dźwigu. Pierwsza próba powieszenia się nie udała, bo łańcuch się urwał, słonica spadła, połamała nogi, potem ją wieszano drugi raz. Paskudne wydarzenie. 1940, druga wojna światowa w Afryce, wojska włoskie zaatakowały Egipt. 1971, wyznaczony na następcę Mao Tse-tunga chiński polityk Lin Biao miał według oficjalnej wersji zginąć wraz z rodziną w katastrofie lotniczej nad Mongolią podczas próby ucieczki do Związku Radzieckiego po nieudanym spisku na życie Mao Tse-tunga. W 1982 radziecka interwencja w Afganistanie. 105 mieszkańców wioski Pankwab-e-Shana zostało spalonych żywcem przez żołnierzy radzieckich. W 1993 szef Organizacji Wyzwolenia Palestyny Yasser Arafat i premier Izraela Yitzhak Rabin podpisali w Waszyngtonie układ przewidujący utworzenie autonomii palestyńskiej. Urodzili się w roku 1946 Sławomir Petelicki, polski generał brygady, dyplomata. Zmarł w roku 2012, podobno popełniając samobójstwo, w co nie bardzo wierzę. Był twórcą Gromu za komuny, był jednak polskim agentem na Zachodzie, rozpracowywał Polonię.
I był jednym z promotorów kariery politycznej Pawła Kukiza. W 1950 urodził się Włodzimierz Cimoszewicz, bardzo dobrze nam znany, prawnik, polityk, minister sprawiedliwości, spraw zagranicznych, wicepremier, premier, wicemarszałek, marszałek Sejmu, senator, obecnie eurodeputowany. To wszystko z kalendarium. Mam sami Włodzimierze, po Leninie chyba. To pytanie, na kogo głosować, to rozumiem, ja będę głosował na Prawo i Sprawiedliwość, na kogo mam głosować, nie na Platformę. No, chciałbym pozdrowić przy okazji Malwinę i Marka z Irlandii. Mieliście taki smuteczek. No, nam też było przykro z tego powodu, co was spotkało. Rozumiem, że pytań żadnych dzisiaj nie mamy zbytnio. Pora dość późna, już Państwo chcą pewnie odpoczywać. My się widzimy w poniedziałek, moi drodzy, o 7:10 w programie Jedziemy w telewizji Info. Nasz program o 21:00. To wszystko. Życzę Państwu spokojnego weekendu. Kto może, niech wspiera nas finansowo na podane konta. Życzę Państwu spokojnej nocy, miłego weekendu. Do poniedziałku. Czołem Wielkiej Polsce.